Przede wszystkim konferencja jest interdyscyplinarna. Przyjechali lekarze różnych specjalności, chirurdzy, ortopedzi, anestezjolodzy, interniści, hematolodzy. Także mamy pełny przekrój różnych specjalności medycznych.
Jak na wiele konferencji, w których mam możliwość uczestniczyć, to ta konferencja jest wyjątkowo interesująca z kilku powodów. Dotyczy bardzo ciekawych zagadnień zebranych w bardzo interesująco ułożony program. Jest duże zainteresowanie uczestników, jest bardzo dobra frekwencja.
Prawie pięciuset uczestników z całej Polski, to świadczy o ogromnym sukcesie. No i oczywiście rewelacyjna organizacja, którą zapewniła firma Evereth.
Bardzo zmienił się w tej chwili świat bakterii. Są po prostu oporne na działanie bardzo dotychczas skutecznych antybiotyków.
Bardziej skomplikowane są te zakażenia i trudniej nam się je leczy, więc nie ma możliwości, żeby o tym nie mówić, bo to dotyczy każdego z nas, a im dalej w las, czym starsi jesteśmy, tym w większym stopniu.
Leczenie zakażeń jest sprawą złożoną i wymagającą i kilku specjalności medycznych i pozamedycznych. I połączenie sił jest niezwykle ważne dla dobrych rezultatów leczenia.
Sądzę, że w dwudziestym pierwszym wieku najważniejszym elementem medycyny jest dobra współpraca lekarzy i personelu medycznego. No, wszystkie specjalności, które mogą się przyczynić do tego, żeby opieka nad pacjentem była jak najlepsza, muszą ze sobą współpracować. No i niestety na tym polu jest jeszcze w naszym kraju dużo do zrobienia.
Nam, jako również nauczycielom akademickim, bardzo zależy na tym, żeby tak wykształcić mikrobiologów, tak wykształcić diagnostów, żeby oni jak najczęściej współpracowali z lekarzami. Takie przedsięwzięcia po prostu muszą być wsparte firmami, dlatego że one nas bardzo wzmacniają merytorycznie, z uwagi na to, że mają również ogrom wiedzy, który są w stanie przekazać.
Problem kontroli zakażeń szpitalnych jest problemem interdyscyplinarnym. Jedna osoba, nawet jakby miała osiem rąk, nie załatwi wszystkich spraw.
Musimy mówić jednym głosem, musimy ustalić program, a raczej sposób działania dla różnych członków stowarzyszenia, ale on musi być jednorodny, musimy osiągać te same cele i dobrze, gdybyśmy się mogli porównywać z naszymi osiągnięciami, z naszym nadzorem nad zakażeniami, tak żebyśmy spójnie mogli wyrażać swoje opinie i wpływać na decydentów.
Szanowni Państwo, zapraszam na drugie forum zakażeń, które odbędzie się w dniach drugiego do czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego i mam nadzieję, że będzie tak licznie odwiedzane przez uczestników i wykładowców jak pierwsze forum zakażeń i będzie się cieszyło takim ogromnym powodzeniem. Zapraszam serdecznie.